Tak! <laughs> Ruszajmy! Gotowy, Torch? Aport! Wow! Tak! Dobry pies! A? Przygotujmy się. Chodź, Torch, mamy rzeczy do zrobienia.
Cześć, Teamie Toolbox. Mamy problem w Giant Bean. Wheelephant wariuje. Zaczęło kopać dziurę jak zazwyczaj, ale potem kopało dalej. Teraz nie może się zatrzymać. Teamie Toolbox, musisz powstrzymać Wheelephanta z przekopania terenu Giant Bean w ser szwajcarski.
Anima Watch gotowy. Animatool gotowy. Gotowy na przygodę, Torch? Pomoc już nadchodzi. Pospieszmy się! O tak! Ruszajmy! Nadchodzi Team Toolbox. Wow! Spójrz na to! A?
Torch, czujesz jakiś zapach? O. Wow! Co to było? Wow! Uff, było blisko. O, ha, ha! A, o, o. Już dobrze, przyjacielu. A, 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 a. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. O? A? Wow! Wow, co za zagwozdka! Mm. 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 Przyda się dodatkowa pomoc przy tym. Anima Watch aktywowany. Anima Pack, ruszaj! Nadchodzą nasi przyjaciele, by pomóc. Daj z siebie wszystko, kolego. A? Mm. O? Na wszystkie śrubki. Wow! Przygotuj się! O? O? Hej, hej, hej! To powinno pomóc.
Ostrożnie! <laughs> Kto by pomyślał? Dobra robota. Hmm, myślisz o tym, co ja, Torch? Hua! Ja! Ha! O? Wow! Team Toolbox, misja wykonana! Czas na zabawę! Uda ci się! Wow, było blisko! Nie mogę się doczekać! Raz, dwa, raz, dwa! Jej! O! <laughs> O, o! Team Toolbox odpowie na każde wezwanie. Chodź, Torch, mamy rzeczy do zrobienia.
Cześć, Teamie Toolbox. Mamy problem Frozen Land. Trucktle wyruszyło na Frozen Land zobaczyć sławne Frozen Playground. Zobaczyło zabawkową pętlę, największą pętlę, jaką Trucktle kiedykolwiek widziało. Chciało się pobawić. Trucktle wjechało szybko, ale niewystarczająco szybko. AnimaCars spadło na plecy i teraz nie może się podnieść. Potrzebuję, byście udali się tam i znaleźli sposób na odwrócenie ich. I to szybko.
Anima Watch gotowy. Anima Tool gotowy. Gotowy na przygodę, Torch? Pomoc już nadchodzi. Pospieszmy się!
O tak! Ruszajmy! Wow, spójrz na to! Wylądujmy tutaj, Torch. Nie martw się, Team Toolbox się tym zajmie. O, o. Spokojnie, już dobrze, nie musisz się bać. Ja, ja. To pomoże. Mm. A. Ja. O. Hmm. Wow, co za zagwozdka. Naprawmy kolejne problemy. Hej! Teraz na pewno poczujesz się lepiej. Aport! <laughs> O, dobra robota. O, o nie, utknęło. Wygląda na to, że potrzebujemy pomocy. Zadzwońmy do przyjaciela. Anima Watch aktywowany. Animapack, ruszaj! Tutaj jest! Cześć, przyjacielu. Eee, ostrożnie. O? Czemu to nie działa? O. <laughs> Mam pomysł!
Hua! Ha, ha! To pomoże. Dobry pies. Spokojnie, już dobrze. Nie musisz się bać. Proszę bardzo. Team Toolbox, misja wykonana. Hej! Czas na zabawę! Jej! Wow! Jonny i Torch, przyjaciele na zawsze, problemy na mnie straszne. Gdzie jesteś, Torch? Uff. Głupiutki piesek. Wow, spójrz na to! Mm. A, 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 a. A, d, d, a, o, o, hmm. Hej! O. Gua, a. Dzięki, kumplu. <laughs> Coś tu jest nie tak. Team Toolbox na ratunek. Co nie, Torch? Chodź, Torch, mamy rzeczy do zrobienia.
Cześć, Teamie Toolbox. Mamy problem w The Forest. Buldożer ma kłopoty. Próbowało strącić słodycze z drzewa, ale utknęło między dwoma pniami. Teamie Toolbox, musicie pomóc buldożerowi się uwolnić.
Anima Watch gotowy. Anima Tool gotowy.
Gotowy na przygodę, Torch? Pomoc już nadchodzi! Pospieszmy się! O tak! Ruszajmy! Szybko, Torch, chodźmy! O. Nie bój się, dużaku, wydostaniemy cię. Hmm. Ha, ha! O, o. O, o. Hej! Dalej, uda nam się to naprawić. Okej. O, o, ale co jest nie tak? A? O, o. Wow. O nie! Rozbijemy się! Uuu. Ah, uff. Wow. Hmm. Musimy to inaczej rozwiązać. O. Przestań, Torch! Mam pomysł. Pora użyć AnimaWatch. AnimaWatch aktywowany!
Animapak, ruszaj! Wow! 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 Daj z siebie wszystko, kolego. O, hej! <laughs> Ostrożnie, kolego. Hej! Spoko loko. Wow! Wow! Jej! Tak! Dobra robota. Dobra robota. <laughs> Gotowy, kolego? Spoko loko. Hej, hej, hej!